Kiedy wróci Travis? To pytanie zadajecie mi bardzo, bardzo, bardzo długo już i w tym materiale postaram wam się jeszcze bardziej wytłumaczyć, kiedy ten Travis wróci, dlaczego go nie ma, no bo dużo osób prawdopodobnie źle zrozumiało na przykład właśnie poprzednie materiały, no i w tym materiale powiem Ci, co wiadomo na temat Travisa, jak widzicie, ja sobie zagram tutaj Traviskiem. No i jeszcze na wstępie chciałbym się prosić o zostawienie subika, łapeczki w górę, dlatego że myślę, że taki materiał jest potrzebny, także walnij subika, dlatego że live i odcinki mam codziennie z Fortnite'a, a i super jakbyś użył kodzik SayKamstar, kupując na przykład Travisa, kodzik jest tutaj pode mną, także byłbym Ci mega wdzięczny, jakbyś po prostu to zrobił. Dobra, o co chodzi, dlaczego tego Travisa nie ma, jak to generalnie z nim jest, jak to wszystko działa. Bardzo dużo osób właśnie mówi mi: Kamstar, ale tam oszukałeś coś, bo tego Travisa nie ma, że on właśnie miał być tam 11, któregoś tam. I już spokojnie tłumaczę, o co chodzi i powiem Ci, dlaczego tego Travisa nie ma i kiedy ten Travis będzie. Obecnie sytuacja wygląda tak, że ja faktycznie nagrywałem materiały, że Travis niedługo prawdopodobnie wróci, aczkolwiek w tych materiałach ani razu tam nie mówiłem, kiedy dokładnie ten Travis wróci. Mówiłem właśnie w najbliższym czasie coś, dlaczego tak? Nie dlatego, żeby was oskamować coś, tylko te materiały były po prostu na zasadzie, że mówiłem tam, że właśnie wróci Travis, dlatego że właśnie jest zaktualizowane zdjęcie, czy coś w tym stylu. I faktycznie w tym momencie Travis ma zaktualizowane zdjęcie do sklepu, ma również zaktualizowany sklep, że jest po prostu jakby sekcja Travisa dodana do sklepu i on po prostu jest jakby w pełni gotowy i jedynie Epic go musi dodać, więc dlaczego go nie ma? I dlaczego właśnie w niektórych datach, typu właśnie chyba 11 właśnie lutego, czy coś, dużo osób mówiło, że ten Travis wróci, a on nie wraca. Otóż wszystkie daty, które właśnie jakby były dokładnie podane, no to były one po prostu podane tak jakby na oko i po prostu ktoś to wymyślał. Nie mam pojęcia właśnie skąd to się nawet wzięło, tam z tego co kojarzę, data chyba 11 lutego była wzięta, że niby tam Travis ma jakąś promocję albumu, czy coś w tym stylu. Po prostu były takie randomowe daty przez kogoś rzucone i nie miały one zbytnio właśnie nic wspólnego z tym. Ja w tym momencie jedynie mogę wam powiedzieć, tak jak zawsze, że ten skin prawdopodobnie wróci z tego powodu, że po prostu Epic Games jakby go rozwija i po prostu daje rzeczy związane z nim do sklepu. Czyli tak jak mówię, jest po prostu zaktualizowana tam ta grafika, jest właśnie zaktualizowany ten sklep, że jest jakby gotowy do wprowadzenia i prawdopodobnie w tym momencie wygląda tak, że Epic Games po prostu musi kliknąć tylko tam, nie wiem, jeden czy tam przycisk, coś w tym stylu i po prostu go opublikować, że jest to po prostu jakby gotowe, już tylko Epic Games musi go opublikować. Więc dlaczego go nie ma? Tych teorii jest dużo. W tym momencie żaden właśnie leaker też nie wie, kiedy się pojawi ten Travis, dlaczego tak wygląda. Moim zdaniem albo po prostu Epic Games trzyma go na jakiś właśnie fajny na przykład tutaj evencik, że nie chciało nam zorganizować jeszcze na jakiś event i po prostu go wprowadziło, gdyż na przykład trwają jakieś tam rozmowy z Travisem, żeby znów właśnie zrobić taki event czy coś, albo ewentualnie trzyma go na jakiś fajny właśnie moment, kiedy będzie po prostu nie miało na przykład skina do wprowadzenia do sklepu, coś właśnie w tym stylu.
Czy jakby, no, kiedy będzie dokładnie Travis? Już tutaj właśnie widzę, jak pisałem mi na streamie, że tam 20 któregoś jest kolejna data, kiedy Travis już na 100% wróci. No nie, to tak nie działa, nie wierzcie w takie daty. Dlaczego? Dlatego, że jak widzicie, już parę razy się mogliście przejechać na tym, że jakaś data właśnie była podana, że na 100% już wróci, a ten Travis nie wraca. Także pamiętajcie, żeby mieć właśnie jakby zawsze ten na uwadze to, że też właśnie jakby nikt nie wie dokładnie, kiedy ten Travis się powróci i żebyście nie dali się bejtować. Ja tutaj tak właśnie chcę zaznaczyć, że ja właśnie dokładnie tej daty nie podaję, dlatego że ja sam nie wiem, ja to po prostu sam nie wiem, kiedy będzie Travis, on po prostu będzie jak będzie, jak go Epic go doda, jednak tak jak właśnie zawsze mówiłem, według mnie lepiej jest poinformować właśnie widzów, że ten Travis jakby jest szykowany do tego powrotu, że właśnie może on wrócić, dlatego że po prostu no, żebyście po prostu wiedzieli, co się dzieje, no i też się nie dali bejtować, także jeśli ktoś wam mówi dokładną datę właśnie, że tego i tego dnia pojawi się Travis, raczej nie ma co wierzyć, wydaje mi się, że no jak sami widzicie, w większości jest to fake, bo Travis tak naprawdę wraca już chyba tam od października, gdzie właśnie już widzę wtedy pisali, że Travis na pewno tam któregoś wróci. No nie, nie wiadomo, kiedy on wróci, także być może Epic Games właśnie szykuje po prostu jakiś event czy coś w tym stylu. No ja tutaj chciałem jedynie rozwiać wątpliwości, bo bardzo, ale to bardzo dużo osób pisze mi na streamie Kamstar, kiedy Travis. Nie pisze takich rzeczy u streamerów, dlatego że nikt wam na to pytanie nie odpowie, wiecie, nikt wam właśnie na to pytanie nie odpowie i też właśnie chciałem przestrzec tutaj część właśnie widzów, że niektórzy streamerzy właśnie będą wam mówić, że nie wiem, tego i tego dnia wróci coś, potem dużo osób właśnie rozpowiada to też i właśnie z tego powodu tam była to data chyba 10 czy 11 właśnie tutaj lutego, że właśnie ten Travis niby wróci. No nie ma co raczej w to wierzyć, tak jak mówię wam, no to raczej tak nie działa, że wiecie, ktoś wie, kiedy dokładnie wróci, nie ma raczej czegoś takiego, także ja bym wam po prostu radził cały czas czekać może na tego Travisa, że on może w każdym momencie wejść, do tego, że Epic, tak jak mówiłem, ma go przygotowanego, aczkolwiek no nie liczcie na to, że jakiś youtuber, streamer, jak napiszecie mu na czacie, powie wam, że tego i tego dnia będziecie mieli tego Travisa, no bo nikt tego nie wie. Tutaj jeszcze odpowiem na kilka takich pytań właśnie związanych z Travisem. Także jeśli macie jakieś pytania czy coś, nie odpowiem na te jakby w tym materiale, to po prostu napiszcie mi w komentarzach i być może jak będę robił jeszcze jakiś kiedyś taki materiał, to po prostu na nie odpowiem, albo po prostu podpowiadam w komentarzach. Takimi najczęstszymi pytaniami z Travisem są: ile kosztuje Travis? Travis kosztuje 1500 i jest to jego standardowa cena, jest to skin fioletowy, tak za 1500 możecie kupić sobie Travisa, jak wróci. Kolejne pytanie, które mi zadajecie, to jest Kamstar, czy wraz z Travisem wróci Astrojack? Tak, prawdopodobnie tak, do tego, że Astrojack również ma zaktualizowaną tutaj jakby emotkę, jakby ikonę w sklepie, także jest też on przygotowany w pełni do wprowadzenia, także prawdopodobnie Astrojack też wróci i wróci on razem z Travisem, gdyż on był właśnie z Travisem wprowadzonym, więc jeśli liczysz na Astrojacka w sklepie, to on po prostu pojawi się na 99% w tym samym terminie co Travis. Także tak, Astrojack wróci i tak samo właśnie jak Travis jest przygotowany do tego powrotu w pełni, także w IMO Astrojack wróci bez większego problemu. Kolejne pytanie, Kamstar, czy właśnie można kupić w pakiecie te skiny, czy jak to nie zrobione, czy nie tak jak kiedyś? Prawdopodobnie będzie to zrobione tak jak kiedyś, czyli wejdzie cała sekcja Travisa, bo też właśnie tutaj jest nazwane, że cała jakby tam sekcja Travisa jest wprowadzona do gry, także po prostu będzie do po prostu kupienia właśnie Astrojack, będzie do kupienia Travis, będzie pakiet i będzie również prawdopodobnie kill-off, malowanie i te wszystkie rzeczy od Travisa, które kiedyś były. Także cały pakiet Travisa jakby wróci do gry. Kolejnymi pytaniami są też właśnie, na przykład pojawi się jakiś rzadki styl do Travisa, czy coś w tym stylu. Raczej nie. Dlaczego? Dlatego, że po prostu nic takiego nie ma. Epic Games też zrezygnowało właśnie już ze wprowadzania starych styli, czyli jakby styli dla osób, które miały kiedyś na jakiegoś skina przed wprowadzeniem. Prawdopodobnie z prostego powodu, dlatego że jeśli ktoś ma po prostu takiego jakby unikatowego skina, tutaj właśnie w stylu na różowej Ghoul Trooperki, czy na Renegade Raidera, to po prostu to sprzyja handlowi kont. Epic Games, z tego co właśnie tutaj wiadomo, od jakiegoś czasu chce troszeczkę tak ukrócić ten handel kont, właśnie on cały czas tutaj stara się właśnie ogarnąć to, żeby ludzie nie tradowali się kontami, więc prawdopodobnie nic już takich skinów nie będziemy dostawać, takich unikalnych styli, no po prostu wtedy takie konta są bardzo, bardzo wartościowe i ludzie je sprzedają, no i raczej nie chce czegoś takiego właśnie Epic robić, stąd też właśnie wynika, że raczej Travis nie dostanie na bank żadnego kolejnego stylu dla osób tylko i wyłącznie, które go miały wcześniej. I też z tego jakby powodu, że po prostu w leakach nie ma nic na temat nowego stylu. Nic nie wiadomo, że po prostu Travis miał dostać nowy styl, także prawdopodobnie czegoś takiego nie będzie. Oczywiście pamiętajcie, tak jak zawsze mówię, to takie rzeczy jak wam mówię, są one na 99%, ja sprawdzam te właśnie zawsze rzeczy, aczkolwiek no to tylko Epic Games o tym decyduje i zawsze może się po prostu coś zmienić nawet w trakcie, także pamiętajcie o tym. Kolejną taką rzeczą właśnie, dlaczego ten Travis nie wraca, to jest to, nawet miałem ostatnio komentarz, że wszyscy youtuberzy podobno się zmówiliśmy, że po prostu wam mówi, że jest Travis. Nie, tutaj jest właśnie dużo pytań, czy naprawdę ten Travis wróci, czy jest to jakiś fake, czy po prostu sobie nakręcam filmy. Nie, po prostu wszystkie jakby rzeczy, które ja wam mówię w tych filmach, są właśnie brane z Twittera, od leakerów. Ja zawsze przeważnie mówię na przykład też jaki leaker na przykład jakby spostował daną wiadomość, jeśli jest to od jednego leakera, jeśli jest od wielu, to po prostu mówię, że właśnie są leaki. Tacy leakerzy, na przykład, nie wiem, Shinober, Hypex, na przykład, nie wiem, Lucas Furioshi, czy na przykład iFireMonkey i te leaki są właśnie od nich dostępne. Jeśli ktoś sobie wejdzie na Twittera, to może właśnie sprawić, że właśnie oni leakowali na przykład, że są zdjęcia Travisa, że są właśnie jakby cały sklep jest z Travisem dodany już, tylko że jakby na tą publikację, także to normalnie jest właśnie wprowadzone. No i jeśli miałbym wam odpowiedzieć, czy ten Travis wróci, według mnie tak, kiedy? Nie wiem, tylko wiem, że właśnie Epic Games pracuje, więc moim zdaniem w najbliższym czasie, kiedy dokładnie nie wiem, być może to się przedłuża, dlatego że właśnie naprawdę Epic Games może chce zrobić coś fajnego, nie tylko właśnie wprowadzić na przykład skina do gry, tylko po prostu może chce zrobić cały event. Może to być też związane, że ten Travis nie wraca z walentynkami, dlatego że teraz mieliśmy jakby walentynkowy sklep, mieliśmy sklep właśnie nowy chiński rok. Być może jest to z tym związane też, że Epic Games po prostu ma skiny, które wprowadza i najpierw chce je wprowadzić, a te trzyma na później. Tak samo właśnie jak Zadia też na razie.
nie wraca, pomimo tego, że jest w plikach przygotowana. Być może właśnie chodzi o to, że Epic Games najpierw wrzuca jakieś skiny, które oni chcą, a dopiero potem wrzuci Travisa, że trzymają go jako taki właśnie kulminacyjny moment, właśnie pod koniec sezonu, czy coś w tym stylu, żeby przyciągnąć graczy. Może to być oczywiście w ten sposób robione, aczkolwiek jak mówię, no ja wam gwarancji nie dam, no bo tego po prostu nikt nie wie, także może być to właśnie tak zrobione, ale no niestety nic na ten temat nie wiadomo. Także mi się wydaje, że po prostu tutaj warto czekać, no ale też nie warto właśnie jakby dokładnymi datami się sugerować, żebyście się znów nie zawiedli. No i też właśnie tutaj jeszcze odpowiem, dlaczego Kamstar tego właśnie 11 lutego tego Travisa nie było. Nie było go po prostu, bo tak jak wcześniej mówiłem, to była data taka wymyślona przez graczy. Epic Games wam nie powie właśnie, że tego i tego dnia raczej będzie skin, bo nigdy czegoś takiego nie robią, także to po prostu była data jakaś wymyślona przez ludzi, no a wiadomo, ja na przykład w tym momencie mogę powiedzieć, nie wiem, Travis będzie 30 któregoś tam lutego, no i mogę to, nie wiem, trendować, mogę wam opowiadać, jak to właśnie tego dnia będzie, no ale takiego dnia nawet na przykład nie ma, także to już właśnie, jak widzicie, no jeśli ktoś uwierzy, no to już jego wina, ja tutaj niestety nic nie mogę poradzić, nawet nie wiem właśnie skąd ta data była wyrwana. Widzowie mówili, że jest to właśnie coś w stylu, że tam ma jakąś promocję albumu Travis, czy coś, nowy album, coś w tym stylu, no aczkolwiek widzicie, nie sprawdziło się, także są to oczywiście domysły takie, ale nic na ten temat nie wiadomo. Czy ja jakbym miał powiedzieć, czy warto trzymać V-Dolce na Travisa? Jeśli mega Ci zależy na Travisie, to trzymaj te V-Dolce, trzymaj, jeśli nie będziesz miał potem możliwości doładowania ich, możesz trzymać. Jeśli zapytałbyś się mnie, Kamstar, czy kupić jakiegoś skina, który jest dzisiaj w sklepie, czy na przykład kupić Travisa, ja Ci powiem, kup sobie po prostu to, co Ci się podoba. Dlaczego? Dlatego, że nie wiadomo, kiedy ten Travis będzie, jest on jakby gotowy, ale nie wiadomo dokładnie, kiedy on będzie, a też wiadomo, że można sobie te V-Dolce, powiem, jakby dokupić, można sobie doładować, a po prostu jeśli się podoba jakiś skin, to też pamiętajcie o tym, że Travis nie jest to jakiś, nie wiem, boski skin, nie jest to najlepszy skin w grze, tylko Travis po prostu jest w tym momencie tak wyhypowany, no po prostu grali nim ostatnio pro playerzy dużo i przez to, że właśnie grali nim pro playerzy, no to ludzie po prostu się na tego skina rzucili, przez to, że zaczęło się tak troszeczkę to nakręcać, że jest taki OG skin, że właśnie dużo osób się poci, że dużo osób go chce, to przez to jest taki wielki hype, ale po prostu jeśli nie to, że ludzie by jakby pro playerzy nim nie grali, no to po prostu o tym skinie prawdopodobnie dalej tak nikt nie pamiętał, bo ja na przykład Travisa właśnie miałem cały czas od początku i też nikt mi wcześniej nie zadawał pytań, Kamstar, czy masz Travisa, grasz z Travisem, a od jakiegoś czasu, nie wiem, 2-3 tygodni mam po prostu non-stop pytanie, Kamstar, ty masz Travisa, bo taki OG skin, no ja mam, ale ja na przykład nie uważam, żeby to był jakiś najlepszy skin, jest dużo lepszych skinów w grze, ale też nie jest taki brzydki skin, jest to po prostu jeden z lepszych skinów, ale nie jest to po prostu jakiś god skin, na którego trzeba czekać, bo po prostu jest czymś najlepszym. Jeśli się coś podoba bardziej, kup sobie to, nie stresuj się, że nie wiem, Travis już nie wróci, może nie wrócić, ale też tak jak mówię, nie jest to jakiś skin, który jest totalnie, totalnie jakiś rare, typu jak, nie wiem, Renegade czy coś, bo tutaj czy on wróci, czy nie, to zależy od Epic i od ponownych współprac z Travisem na przykład, no może być tak, że właśnie ta współpraca się nawiąże.
Chyba w tym momencie odpowiedziałem wam na wszystkie pytania związane z Travisem. Jeśli macie jeszcze jakieś, to piszcie śmiało w komentarzach. Tutaj też dużo osób pyta o superbohaterki, więc może jak jesteśmy przy temacie skinów, też wam właśnie odpowiem. Superbohaterkami wygląda sprawa tak, że prawdopodobnie one wrócą dopiero jak Epic Games je naprawi, bo one chyba cały czas są właśnie wyłączone na turniejach i arenach, więc prawdopodobnie jak Epic Games je naprawi w najbliższym patchu, co to jest? W najbliższej aktualizacji, no to wtedy one się dopiero zaczną pojawiać w sklepie i pewnie wrócą całkiem niedługo, no bo Epic Games już ma troszeczkę przerwę od tego skina, od tych superbohaterek i prawdopodobnie będzie chciał go niedługo właśnie wcisnąć nam, żebyśmy znowu sobie kupili, sprzedać nam go, no bo oni wiadomo, że muszą takie skiny wprowadzać, by jak najwięcej zarobić, bo im się to opłaca. No i prawdopodobnie teraz po prostu czekają z naprawą tego skina, no bo jeśli oni by go teraz nie naprawili, aby wprowadzili, no to po zmianach go, naprawie tego skina, znów by po prostu musieli na przykład dać możliwość chargebacku, czyli oddania tego skina, no i znów by było duże zamieszanie, że część graczy, która teraz kupiła tego skina, by już oddawała, że pograłaby chwilę, oddawałaby go. Epic Games raczej na czymś takim nie zależy, tylko właśnie chce go w normalny sposób sprzedać, dlatego po prostu go teraz nie wprowadzą. Także jeśli mam ci powiedzieć, kiedy superbohaterka, to wydaje mi się, że po prostu jak wejdzie najbliższy patch, wszystko już będzie ok z tą superbohaterką, nie będzie już żadnych tutaj jakby zmian w niej, no to wtedy po prostu superbohaterka faktycznie wejdzie i będzie można sobie ją kupić. Także tak mi się właśnie wydaje, że będzie to w ten sposób zrobione. No i chyba powiedziałem wam <laughs> już wszystko na ten temat. No i polecimy, sorry, w ogóle 14 minut gadałem, ale troszeczkę chciałem wam opowiedzieć, bo po prostu jak widzę znowu pytania na czacie, kiedy Travis, kiedy Travis, i ci ludzie naprawdę bardzo się tam przejmują, kiedy ten Travis, no mówię, dobra, nagramy taki odcineczek. Wiem, że były już 3 filmy, no ale chcę po prostu wam powiedzieć, żebyście coś może jeszcze więcej na temat tego Traviska wiedzieli, żebyście właśnie mogli na przykład przed kumplami się pochwalić, że wy na przykład nie wiecie dokładnie, kiedy ten Travis, a niekoniecznie będziecie mi na jakiej daty gadać konkretne czy coś, także zachęcam tutaj do przesłania nawet tego filmu kolegom, którzy nie wiedzą, kiedy Travis, może troszeczkę właśnie rozjaśni nam sytuację, że Travis to nie jest taka sprawa, że da się dokładnie dzień określić i po prostu może właśnie część osób przynajmniej przestanie na niego tak mega tryhardować, także mam nadzieję. No i ja tutaj myślę, dokończymy już sobie ten gameplay, zaczynamy 15 minut, ale myślę, że fajnie będzie dograć tą giereczkę, także jeśli ktoś jest ciekaw mojego gameplayu, to właśnie będziemy sobie dokończyć tą giereczkę, może to jeszcze ciekawego nawet powiem, także <laughs> zachęcam do zostania, ale może się to całkiem szybko skończyć. Dobra, mam nadzieję, że tutaj winka sobie trzaśniemy jakiegoś, tutaj fajnie mamy endgame'ik, 6 osób, dobra, tryhardujemy po kolei ich, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy tutaj kolego jesteś, patrz, tutaj przed chwilą mnie laserował w dwóch. O, jest kolega, to tutaj gladiator, fajnie, fajnie, w ogóle powiem wam szczerze, spoczko jest ten karnecik mega imo. Dobra, gościu, co ty się pocisz, to casual zwykły jest, kolego, o, kolejny. Tego musimy zabić, dead. Dobrze.
Nie, zostaw. Zostaw, zostaw, zostaw. Patrzcie, już go bije kolejny, dobra. Praktycznie całą mapę mamy na sobie, na której jest 5 osób aż. O, dostał bombę chyba. Co kolego robisz? Nie uciekaj, nie uciekaj. Dead. Na hole F5. Jak ja dla was tutaj normalnie chyba winka robię. Proszę państwa. Szkoda, że nie ma leczenia za frag, także troszeczkę lipa, ale trzy osoby nam zostały do zabicia. Czy on był z tyłu, czy z przodu? Właśnie nie wiem, chyba tam jakoś był z tyłu. Może z przodu? Ja mam właśnie noktowizję, możemy sobie to wykorzystać, ale nikogo nie widzimy, dobra. Teraz ogarniamy jedno. Panowie, panowie, gdzie wy jesteście? Ja tutaj chcę sobie kończyć odcineczek na chillku. Czy tu jakiś leciał? Nie. No, <laughs> powiem wam, nie widzę nikogo, ale dobra. Tam jest, dobra, jest gościu, jest gościu. Czy on nie dostaje w ogóle? Spokój się. Czy dostałem snajpę? Nie, nie dostałem. Super, pogchampik. Normalnie, dobra. Czy tutaj ktoś schodzi do strefy? Ja powiem wam w ogóle te egzotyczne bronie. Naprawdę, niektóre są spoczko. Nie, możecie właśnie też w komentarzach napisać, jaka jest wasza ulubiona egzotyczna broń. Ja wam powiem, że najbardziej chyba lubię tutaj bandażownicę. Bandażownica jest totalnym pogchampem jak dla mnie z broni, naprawdę lubię ją. Także no niestety na rękach nie jest zbytnio dostępna, ale na zwykłych grach zawsze jak tutaj właśnie sobie gram, to powiem, że spoczko, spoczko sprawa, polecam szczerze. Dobra, ty, ten ziomeczek gdzieś był. Albo ja jestem ślepy, albo on jest pod schodami, może nie. Nie wiem, <laughs> gdzie on jest, ja ziomeczku. Byczku, gdzie ty jesteś? Nie wiem, tutaj ruszanej strefy też nie. Ja mam taki w ogóle fajny pistolet z noktowizją, <laughs> tylko żeby gościa znaleźć. Mamy trzy osoby i nie widzimy żadnej. Okej, ja możemy sobie tak przylecieć. Nic nie widać, po prostu nie wiem, jest... Może Skybase, haju, jesteś w grze, nie macie. Totalnie nie mam pojęcia, gdzie są ci goście. Także <laughs> dziwna sytuacja, szczerze. Ale dobra. O, jest gościu, jest gościu. 88, 44. No ale nie kolapsuj mnie, kolego. No, było blisko zakończenia gry, ale dobrze, nie takie rzeczy. Nawet przez ścianę to widać, fajnie to. Kiedyś była taka broń, faktycznie, no karabin noktowizyjny, powiem, bardzo mocny był. Bardzo go lubiłem. Był spoczko, dobra, gdzie jesteś, ziomeczku, gdzie ty jesteś? Nie wiem, jednego gościa mi... O, chyba się wychylił. Tak. Ale zwaliłem to, zwarzywiałem. Zwarzywione, zwarzywione. Nie ukrywajmy. <laughs> Dobra, gościu, gościu. Jesteś, mamy... Tam mamy zioma. Czy on ma snajpę? Chyba tak, on ma snajpę. Nie wiem, ja myślę, że tutaj nie ma co pajacować. Po prostu wbijmy się w niego. Nie ma co też tryhardować. To jest zwykła giereczka. 10 killi, co prawda, ładny meczyk, ale dojeżdżamy kolegę. Anonimowy. Anonimowy został dojechany. Bardzo miło, że mogłem z tobą być w meczu. Przyjacielu mój.
No, ty troszeczkę riski robimy, ale dobra. I play i chyba wrzucimy w sumie ten pistolet, on faktycznie już średnio przydatny jest. Tam w ogóle ostatnie dwie osoby się biją. Niesamowite, że tak łatwo można wygrać mecz w Fortnite. Patrzcie, ja sobie praktycznie 15 minut do was przegadałem i się okazało, że mam już 1 na 1 z gościem zaraz. Mamy dwie osoby, które się cały czas biją. Anonimowyzacja, w ogóle tutaj jacyś chyba streamerzy są. Anonimowi. Jest gościu, jest, jest, jest. Dostał 25, 25, 25. Chyba że go trolujemy. Możemy go potrolować. Jakieś dać mu tutaj impulsy rzucić. Ale ty, leci. Kurde. Kolego, nie chcesz polecieć gdzieś? Czy ty, kolego, nie chcesz polecieć, powiedz mi. A, on poleciał, ale swoim. A czekaj, damy radę go tak wybić może? Spróbujemy, może potrolujemy sobie Bambika. Co się okaże, że to nie jest Bambik. Panie kolego, gdzie ty wchodzisz? Gdzie ty wchodzisz? Ziomeczku, ziomeczku, proszę się tutaj uspokoić. On, ty, zaraz go wypchniemy. Oby się udało, oby się udało. To było piękne zakończenie odcinka. Kurde, ja jestem słaby w takie <laughs> granie z graczami, w takie zabawy. I mi chyba nie wyjdzie. Gdzie ty jesteś? A może ty albo go zabudujemy, co też jest spoczką. Idea, dobra, jest, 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 ziomek. Lecisz. No nie, zabudował się. Okej, damy radę go zabudować? Nie, w boksie. Dobra, dobra. Nie, nie giń. Czekaj, czy on nie ogarnie? Ty, on serio może nie ogarnąć. Idź strefa, idź, idź, idź. Ty, on nie ogarnia, nie, ogarnął, dobra. Ale lipa. Dobra. Just dropping na niego, dawajcie. GG, GG, no. <laughs> Udało się wygrać grę, także myślę, fajne zakończenie odcinka. Napiszcie, czy ktoś dotrwał do końca. Napiszcie, że dotrwaliście do końca. Zobaczymy, no, oby więcej takich filmów, oby więcej. Bardzo długi film, także przepraszam, jeśli ktoś oglądał 21 minut go. Ale mam nadzieję, że wam się podobało, także dajcie znać w komentarzach feedback, czy wam się podobało, czy jednak krótsze filmy lepsze. Tutaj mamy winek, także bardzo dziękuję za uwagę. To ma tyle, do następnego, trzymajcie się, siema.